Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj zupełnie inne spotkanie związane z pogadanka z dietą funkcjonalną, czyli wykorzystaniem ziół w kuchni i przypraw w celu hamowania procesów starzenia, zapobiegania ich wydłużania naszej młodości. A w tym wypadku będziemy mówili o ziołach witalnych, czyli podnoszących potencję, naszą witalność, sprawność oraz oczywiście w procesach hamowania starzenia są przede wszystkim najważniejsza jest sprawa wzroku. Bardzo często myli się choroby wzroku z naturalnym procesem po prostu starzenia się wzroku, polegającym na wiotczeniu po prostu mięśnia siatkówki oka i tych wszystkich więzadeł, przez co kurczy się nieco i deformuje soczewka i tego procesu zlikwidować się praktycznie nie da. Możemy go naturalnie przyhamować, ale my nie rozmawiamy w diecie funkcjonalnej, kochani, o tym, że chcemy poprawić nasz starszy wzrok, gdzie tego procesu w pewnym sensie zahamować nie możemy. Mówimy o schorzeniach oczu, takich jak najgroźniejszym chyba jest tutaj jaskra i wszelkie z nim związane perturbacje do ślepoty włącznie. Co trzeba zrobić w diecie funkcjonalnej, w wykorzystaniu ziół, żeby zahamować ten proces? No przede wszystkim trzeba doprowadzać do tego, żeby nasze oko było solidnie, dostatecznie ukrwione, dotlenione, nawodnione, wilgotne. Inaczej te procesy będą po prostu naszego oka podlegały po prostu dysharmonii. I stwierdzono, że takim jednym z lepszych, po prostu ciekawszych ziół jest oczywiście, to są zioła i wyciągi, mikroelementy, związki czynne aktywnie pochodzące z borówki czernicy, czyli naszej popularnej jagody. Ale oczywiście nie tylko, kłaniać się będzie tutaj właśnie też nagietek, wszelkiego typu związki o charakterze antyoksydacyjnym, związki, które będą podnosiły nieco ciśnienie dna siatkówki oka, ale w sposób, że tak powiem, stabilny. Podnoszenie tego ciśnienia jest troszeczkę potrzebne, żeby więcej składników odżywczych do tego oka naszego dotarło, bo przecież jeśli organ, nasze oko jest takim samym organem przecież jak żołądek, nie jak nasze mięśnie. Jeśli on, te nasze oko, mówiąc ogólnie tak <clears throat> kolokwialnie, ze wszystkimi przynależnościami nasze oko nie dostanie odpowiednich składników odżywczych, nie dostanie odpowiedniej ilości tlenu i mikroelementów, to będziemy na pewno mieli problemy właśnie między innymi z takimi chorobami jak jaskra. Do tego celu napisaliśmy tutaj, w tym celu napisaliśmy przepiękną książkę <clears throat> pod tytułem Zdrowe oczy, gdzie reklamowana jest tutaj I nie mamy się czego wstydzić, bioluteina firmy Lekan, ale też mamy własne zioła, mieszankę przyprawową, herbatę o nazwie Prymus, której jedynym głównym, jak widzimy, zadaniem jest jasny umysł i dobry wzrok. Bo musimy sobie też powiedzieć, że wykorzystanie ziół poprawiających nasz wzrok będzie też działało na nasz mózg, czyli będzie hamowało takie schorzenia jak Alzheimer, jak białe plamy w mózgu, czyli krótko mówiąc, nasz mózg będzie jasny i sprawny. Powtarzam, ukrwienie i dotlenienie, tak jak i oka, mózgu będzie powodowało, że te procesy starzenia będą gwałtownie wyhamowywały i będziemy mogli w zdrowiu i szczęściu być może już wkrótce dożyć nawet 120 lat, czego Państwu oczywiście życzę. Natomiast do mężczyzn zwracam się tutaj z czymś takim, jest tutaj taka książka pod tytułem Męskość w pigułce, ale w pigułce nie oznacza, że jest to pojedyncza pigułka, których na rynku pełno, tylko chodzi tutaj o zioła i mieszanki przyprawowe, które w sposób systematyczny i naturalny będą podnosiły naszą odporność organizmu, będą dodawały nam sił, czyli krótko mówiąc mają charakter witalny. Dlaczego? Ponieważ zestaw tych ziół będzie powodował ukrwienie, dokrwienie wszystkich naszych mięśni i wszystkie mikroelementy, wszystkie witaminy, wszystkie składniki odżywcze w sposób łatwiejszy poprzez rozszerzenie nieco naczyń włosowatych, co z kolei będzie powodowało to, że ciśnienie całościowe w naszym organizmie będzie niższe, a przecież o to nam chodzi, bo podwyższone ciśnienie to jest killer, cichy zabójca. O tym porozmawiamy w innym spotkaniu. Zapraszam więc tych wszystkich, którzy chcą mieć potencję, siłę w łóżku i nie tylko, na spacerze, w pracy, w radości życia. Zapraszam do picia herbatek VIP, a tych, którzy chcą mieć dobry wzrok, jasny umysł i nie poddawać się chorobom wieku starszego typu <clears throat> chorób mózgu oraz wzroku, zapraszam do picia herbatek Prymus. Dziękuję bardzo.